dwudziestego trzeciego lipca. To już będzie jutro drugi zbiór malin. Przedwczoraj był pierwszy, dziewięć kilo z czterech rzędów. W tym roku oprysk borem podziałał. Pięknie kwitną na całej długości pędu. Malina jesienna, polana. Troszkę było zasilone nawozem, troszkę odżywki Asashi i niektóre tamte pojedyncze wysokie dorównują około stu siedemdziesięciu może centymetrów. Większość sto pięćdziesiąt na pewno ma. No niestety część krzaków, część pędów wykłada się. To jest zamieranie pędów. Tu mamy przykład. Taki pęd obumiera do wycięcia, do wyrwania. Pszczółki pięknie pracują, zapylają kwiatuszki. Przy zbieraniu trzeba uważać oczywiście na pszczółki, żeby nie złapać się ręką, bo wtedy urządli. Będzie się bronić. Nic się nie dzieje, jak się zbliża się rękę do niej, aby nie urządli, nie złapało się w rękę. No i jutro drugi zbiór.